Dzisiaj. Jak to pachnie. Wygina to wtedy wygina się. Powinno się skręcić. Proszę bardzo. Tu jest prysznic. Kolejna dobra robota. Siemaneczko w kolejnym odcinku. Dzisiaj taka będzie robotka. Będę wymieniał całe te poszycie. Tu jest zamalowana dziura, na szybko zrobiona. A tu tak wygląda. Ktoś sobie fajnie zrobił pianeczką. Także w tym odcinku będzie spawanko. Odkręcam listwy i biorę się za robotę. Tak to wygląda. Zdjąłem listwy. Już. Jeszcze te klipsy muszę powyciągać. Ale korci mnie, jak to będzie wyglądać dalej. Co tu się dzieje? Pachę. Standardowo pianka. Elegancko wygnite. O. To jest luks naprawa. Pianeczka. Oj, co tu mamy? Papierek. Ale naprawimy to.
Dobra, teraz biorę się, zakładam wiertło i odwiercam to na fabrycznych zgrzewach. Ciężko tutaj dojść. Zaraz może jakoś tu się uda porozwiercać. No i tutaj mamy. Ale jeszcze są tam w środku. O, tu widać jednego. Tu niżej jest drugi. O. A tu mamy drzwi. I jak tam wywiercić, żeby nie uszkodzić drzwi i ich nie zdejmować? Zaraz się zastanowię, ale teraz to wezmę tutaj. Spróbuję to poobrywać, porozdzielać. Tu już rozszczepiłem te spawy. Lepiej gorzej, ale się oberwały. Ale tu nie mogłem oberwać. To jeszcze tu ukryli. Pod konserwacją. Tu, tu. Pewnie na dole też gdzieś były, ale to już się same rozwierciły. Jeszcze muszę rozwiercić tutaj te cztery, co tu są. Wtedy odejdzie, ale będę musiał z tej strony już drzwi zdejmować boczne. Bo tam się nie dostanę i tak, i tak. Także jeszcze tutaj muszę podłubać. Obcięłem, to będzie szybciej. Nie będę się mordował. O, kitu jest. Elegancko nakitował ktoś. Tutaj jeszcze tragedii nie ma. Albo się wyszlifuje, albo wspawam drugą blaszkę tu. Tu jest ładnie wszystko, elegancko. Za dużo nie ma rdzy, ale tu. O.
Się zrobi. No, tu elegancko. Tylko najpierw muszę zdjąć drzwi boczne, żeby dostać się tutaj. Bo tu jeszcze dalej zachodzi w tą wnękę. I dopiero wtedy trzeba będzie robić dalej. Mała aktualizacja. Drzwi nie ma. Tu już trochę oderwałem. Muszę jeszcze odwiercić. Tu jeden. Tu gdzieś drugi był. I ten odbój odkręcić jakoś, ale tu tak zgnite jest, że tu dojścia nie ma. Ale trzeba będzie go jakoś odratować. Przymierzałem drugi reparaturkę, to tu w ogóle szkoda słów. Tu jakoś powyginane nie wiadomo co. A tu jest oryginalnie zagięte ładnie, bez żadnych docinek, zagięć. A tu samemu trzeba doginać. Tu brakuje w ogóle blachy, trzeba będzie dospawywać, wyginać specjalnie pod ten profil. Się zastanawiam, czy nie szybciej będzie wyciąć tu po krawędzi i wspawać do tego nowego elementu. Ale to jeszcze zobaczymy. Na razie biorę, odwiercam to, ściągam to do końca. Będzie widać co dalej. Teraz muszę uratować jakoś ten odbój. Z tej strony jest tak zgnite. To będę musiał jakoś coś wymyślić. Najprawdopodobniej podgrzeję i powinno jakoś się odkręcić. Jedna się odkręciła, a tutaj nie chcę urwać. Chociaż czy to warto? Zobaczę, może da się kupić drugie. Tu może nie będzie sensu tego ratować, ale i tak będę musiał odkręcić, bo będę chciał tą część przespawać do drugiego elementu, bo tego nie ma. A tu już mam gotowe i zdrowe. Dolną część tylko będę musiał, której brakuje, powyginać. I tutaj co zgnite będę musiał nowe zrobić. Ale większa część będzie już zrobiona.
Tak to teraz wygląda. Wszystkie rdzawe elementy wycięłem. Tu gdzie była rdza, to zabezpieczyłem. Tu wycięłem. Wstawiłem nowe. Nie ma już rdzy. Tu już dorobiłem nowy element. Tak to wygląda. Zostanie mi tylko to wspawać, pomalować i jedna część będzie zrobiona. Później będę grzebał się z tym. Będę wycinał połowę progu i dalej kombinować. Także szykuję to do spawania. Wstępnie sobie już połapałem. Tak to będzie wyglądać. Teraz obspawuję to i zostanie szlifowanie spawów. Mam to już posmarkane. Może nie wygląda to najlepiej, ale grunt, że się trzyma. I nowe, bez rdzy. Jeszcze trochę tylko oszlifuję te spawy. Pomaluję i tu będzie gotowe. Zostanie mi tylko poszycie na zewnątrz, ale tam też będzie zabawy. Ale jeszcze Trochę tu trzeba będzie się pobawić. Tu jest próg wgięty. Tu jest zardzewiała dziurka na wylot. Tu mam zamiar to wyciąć razem z tym wgięciem. Tu, a tam jest następna dziurka. Tu wgięcie. Teraz będę się bawił z tym, ale najpierw szlifuję i pomaluję te spawy, żeby nie rdzewiało. Elegancko poszlifowane spawy, poczyszczone, odtłuszczone. Teraz biorę się za malowanie i będzie ten element skończony. Na razie jedna warstwa cieniutka, trochę to przeschnie, a drugą już porządnie położę. No i pierwsza warstwa już wyschła. Robię na gotowo teraz. Wcale nie wyszło tak źle. Tu i tak jeszcze pójdzie konserwacja. Tu wyjdzie elegancko. Ta blacha, którą dospawałem, jest grubsza i tak od oryginalnej, więc powinno się to trzymać elegancko. Teraz biorę się, wycinam tamtą dziurkę, a później będę kombinował tu. Wycinam na razie tylko tu kawałek. Zobaczę, jak mocno przeżarte tu, bo tu może jest zdrowe, tylko tu jest wgięte, ale szkoda go wymieniać całego, bo tu jest tak gruba blacha, że szkoda, tylko wezmę, rozetnę tu, wyprostuję od środka i zaspawam z powrotem, bo te nowe progi, co teraz są, to jak kartka papieru. To już wolę tego wyprostować, jak będzie zdrowy. A tutaj tylko spawam kawałeczek taki, tyle ile będzie zgnite. To będzie lepiej trzymało niż te nowoczesne gówno. No i spójrzmy, co tu się dzieje. O, na bogato.
Na bogato. Trochę tego jest. Odcinam resztę. Jednak chyba cały wstawię. W sumie to nadgryzione jest tylko powierzchownie. Ale zobaczcie, jakie to jest grube. Tu jest blacha. Prawie 2 mm. No, 1,5 mm blacha w progu. A w nowym to aż nawet nie chcę mierzyć. Masakra. Niby mocno się tu trzyma. Spróbuję to zdrapać, zobaczę, jak głęboko ta rdza siedzi. Mała aktualizacja, tak to teraz wygląda. Tu wszystko wyczyściłem, pomalowałem. Tak wyciąłem ten próg. Tego nie wycinałem dalej, bo aż szkoda. To jest tak grube i zdrowe. Tu tylko lekki nalot. Wyciąłem to, co było gorzej zgnite. Tu, gdzie było wygnite, jeszcze dospawałem świeżą blachę. Pomalowałem wszystko podkładem. Tu już mam docięte nową reparaturkę. Wstawiam tylko tyle, bo to jest tak cienkie, taki szajs, że wolałem zostawić tutaj oryginalny próg, bo jest dużo grubszy. Tu już mam przyszykowane, docięte, elegancko. Zostanie przyłożyć, tylko pospawać i oszlifować. Także ja to wspawuję i widzimy się potem. No i pospawane. Tak to wygląda. Spawy nie są może zbyt ładne, ale ważne, żeby dotrzymać. To ja teraz biorę się za szlifowanie. I próg pospawany, oszlifowany. Tak to wygląda. Pomalowałem go tylko tak na razie, zanim nie wstawię tego panelu tutaj. To żeby tu nie zdążyło zardzewieć znowu, to troszkę tylko popsiukałem. Tak to się prezentuje.
I tak na to pójdzie jeszcze konserwacja na grubo, taka miękka. Więc tutaj wszystko będzie ukryte. Nic nie będzie znaku. Teraz biorę się za to. Tu będzie zabawy. Tak się prezentuje panel. Tu musiałem spawać. Przespawywałem ze starego panelu, bo ten nowy, co kupiony był, to w ogóle nic nie miał tego wygiętego. Dwie blaszki takie było. Te mocowanie od boju też musiałem robić nowe, bo wszystko było wygnite. A reszta jakoś względnie pasuje. Leży, schnie na słońcu, pomalowany. Zaraz będę go pasował na samochód. I będę próbował to spawać. No i panel wspawany. Tak to wygląda. Nie nagrywałem, bo to dosłownie parę punkcików i przyspawany. Tu już jest przyszykowany do malowania. Trochę okleiłem. Także maluję to i trzeba będzie brać się za składanie. Jedna warstwa położona podkładu epoksydowego. Wszystko wyschło. Nałożyłem już uszczelnienie. Prawie jak fabryka. Tu i tam troszkę. Teraz czekam, jak to wyschnie. Za ten czas sobie szykuję tu. Przeszlifuję tu tą czarną maść. Nie wiem, co to jest, nawet muszę w ogóle zmyć, bo teraz będzie tutaj cały spód biały. I muszę tu przyszykować. Tu przeszlifuję, wyczyszczę, odtłuszczę. To może ten silikon zaschnie. Wtedy położę drugą warstwę i potem będzie konserwacja na to. Mikstura namieszana. Teraz dam podkład akrylowy wypełniający i będzie elegancko. Także malujemy. I elegancko pomalowane. Tak to zostaje, na to dam teraz konserwację.
Tak to wygląda świeżo po malowaniu, po nałożeniu, po konserwacji. Teraz będę zrywał te gazety wszystkie, póki jeszcze jest mokre, bo później pewnie będzie źle. Dobra, delikatnie to podesło można już ręką delikatnie podotykać, ale jeszcze znaki są, ale gazetę już można zrywać. Także to obrywam. Później będę jeszcze to malował w kolor samochodu. Nie będzie czarny.
Chyba nie wygląda tak źle. Teraz przyszykuję jeszcze tu, bo tu jest w podkładzie wszystko. I wszystko pomaluję. Tutaj nie rozklejałem, bo i tak jeszcze tutaj jest do malowania, bo to tylko jest w podkładzie. Pójdzie na to lakier akrylowy, biały, tak jak cały samochód. Tu zostawiłem, bo to było w ładnym stanie, więc tylko zamaluję białą farbą i będzie elegancko. Gites. Teraz muszę czekać, aż to całkowicie wyschnie, bo teraz jeszcze to się mogę dotknąć, ale jeszcze się lepi. Także zostawiam to do jutra. No i samochód skończony. Tu wszystko pozakładane. Tu tylko kołpaka brakuje. Oczywiście odcień się różni. Tu jest taki bardziej żółty. A to białe, nie to białe, nie to siwe, nie wiadomo co to. Tu może widać. Ale drzwi są żółte. Tutaj białe. Ale ogólnie jest elegancko. Lepiej niż było. Tu jeszcze w progu dam taką naklejkę czarną, specjalną pod ten samochód i będzie luks. Elegancko. Mi się podoba. Grunt, że nie ma rdzy. Także kolejna dobra robota. To tyle w tym odcinku. Na razie, cześć.